Witajcie, witajcie, słuchajcie. Dzisiaj taki filmik troszkę z innego kadru. Na siedząco, bo na stojąco mi się dzisiaj nie chce. W ręku trzymam jeden z gadżetów. Słuchajcie. Chef Masters to się nazywa, zobaczcie. Chef Masters, słuchajcie. Super noże. One są, słuchajcie, takie super, że ktoś, kto je miał, patrzcie, to ich nawet nie rozpakował. <laughs> Wiecie co? Te noże to się do niczego nie nadają. Zobaczcie, one się na głowie zginają. No nie to, że miałem taką twardą głowę, słuchajcie, ale co to za topór? Słuchajcie, na żywca. Wnet na live'ie. Topór się złamał na mojej głowie, słuchajcie. To możecie wiedzieć, co są warte te noże wszystkie. O, wypadły. Nie tak miało wyglądać, ale tak wyszło. Sorry. Także do następnego odcinka. <laughs>